W dzisiejszym odcinku nie lada gratka.
CHAOSI zmierzą się z Hobby Horse. To jest wstyd, mam trzydzieści sześć lat.
Miałem dwubiegunówkę, spokojnie.
Pouczę was. No. Ja pierdolę. Dzień dobry, mam takie pytanie, ponieważ y, syn bardzo chciał mm, takiego konika do hobby horse.
A taki konik na kiju to chodzi?
Y, widocznie tak, no to widocznie tak. Ale to nie jest jakieś elektryczne, tak? Tutaj nie ma jakiegoś, że jeden jest szybszy, drugi wolniejszy.
Nie, to są na kiju, takie zwykła głowa na kiju, pluszowa głowa konia na kiju.
No, on ma osiemnaście lat, co prawda, ale widocznie sobie wymarzył.
Może dla osiemnastoletniego syna, tak?
Tak, tak, tak. Dobrze.
Dobrze, dziękuję, do usłyszenia.
Do widzenia. Mamy dla was dzisiaj niespodziankę. Otwórzcie, bo ja sam chętnie jestem ciekawy.
O. Dobra. Co to jest? Ej, co? Ja pierdzielę!
Wojtek.
Ale to jest takie malutkie? Nie powinno być...
To musi być takie, wiesz, długie, żeby pod dupę było. A ja bym chciał...
Ej, ten jest dłuższy! Patrz!
Bo to jest czarny. To robisz tak i
Zrób sobie tak pod dupę.
Ale to
tak trzymasz i tak.
No i patrz jak to.
chyba...
No jak?
Takie małe.
Przepraszam, ja, ja nie wiem, gdzie ja mam sobie to włożyć.
Mamy tutaj takie farbki akrylowe i mamy farbki, które świecą się w nocy.
Dobra.
Szeroki wybór.
O.
I każdy sobie spersonalizuje swojego konika pod siebie.
Ale to jest tak krótkie, serio.
Ej.
Słuchajcie, ja was nauczę, widzę, że wy nie umiecie.
Nie, no bo zobacz, to mi tak wychodzi z dupy
Ej, chodź, dawaj.
Ale ty masz to trzymać.
wtedy.
To wystarczy tylko lekko tu oprzeć.
No i, ale jak ty wtedy będziesz chodzić? No i weź teraz pobiegać z tym.
No.
Wojtek.
Bo to trzeba tak, wiesz.
No i...
Teraz czekaj.
Nie, bo ja trzymam to.
No dobra, może być w sumie. Dobra, tak jest git jednak.
No ale nie no, no przecież...
Miałem dwubiegunówkę, spokojnie.
Ej, co by nie mówić, to kosztowało z trzy i pół stówki, nie? Za sztukę.
Co?
No.
Za to? Personalizujemy teraz nasze konie. Zobaczcie, jak już mam ładnie. Jelly frucik, serduszko.
O Jezu, ej, ale ty masz dobrze to zrobione.
Co nie?
Jak on to zrobił?
Ja mam talent artystyczny.
Człowiek talent.
Coś nie coś potrafię. Ja się nie chwalę, ja mam talent.
Mój będzie taki bad boy koń.
Moje już wysło prawie. Boże, Manuela, jaki królewski.
Złoty związ jest tutaj. No jak?
Co to jest związ?
Tu jest związ, no taki związ. Dla mnie wygląda kozacko. Te zęby serio są takie gangsta.
Pierdko uwagi.
A wiecie, co ja zrobię? Wojtek, wsadziłeś włosy konia w fioletowy kolor.
O matko. Ej, naprawdę mu jest ładny. Jeszcze róż możemy dać.
No nie aż taki, jak mówisz.
Tak się prezentuje pierwsza strona. I love you, icon, jelly. No i tutaj jelly frucik wygląda jak ja trochę. <laughs> I nazywam go Mini Jeluś.
Mój koń to jest prawdziwy bad boy. On dopiero co wyszedł z pierdla. O, tu ma Rolexa. E, tutaj ma taką kietę złotą, złote zęby i ma ksywę e, chaos.
Nie takie. Kreatywna nazwa.
Chaos!
Chaos!
A!
Mój konik jest takim koniem królewskim. Subtelny podpis właścicielki tego pięknego rumaka, który niedługo może zmienić właścicielkę, bo możesz go wygrać.
Może zmienić wasze życie.
A już.
Może ktoś odnajdzie pasę w hobby horsingu i będzie na przykład to mistrzowski koń. Bardziej różowy.
Ja mam bardzo delikatnego konika, który nie lubi jakichś tatuaży na swoim ciele. Ma takie znamiona
O.
A, myślałam, że mąż.
serduszka.
Wśród naszych subskrybentów wybierzemy osobę, która będzie mogła wygrać jednego z tych koni. Wystarczy napisać komentarz, którego konia chce i dlaczego.
Jo! I ha, Haha.
To co, lecimy teraz, słuchajcie, na miasto. Ja się bardziej stresuję tym niż skokiem na bungee, nie? To jest wstyd. Ja mam trzydzieści sześć lat, nie? Ale dobrze, bo jest nowy członek ekipy, Manuela. <laughs> Ale jak widać, jej to nie przeszkadza.
Jak kica, kur... Ej, wam też się to tak w dupę wbija. Patrzcie, jak Wojtek się skitrał w kapturze ze wstydu.
I wiecie co? I Wojtek wymyślił ten odcinek jak coś.
Chodź, idziemy tańczyć do tego.
<laughs> Salsa! Idziemy załogo, wycieczko!
Pouczę was. Dobra, chodźcie, pójdźmy na, na, na polankę. Nauczmy się rzeczywiście najpierw podstawowych kroków. Tak, nogi są takie, takie spięte w palcach, nie? I macie robić tak, nie? Można zrobić tak, że patrz, biegniesz, nie? Kumasz?
Jak prawdziwy ogier zrobił.
Potem mamy jeszcze taką technikę, patrz. A jeszcze możesz galopem, nie?
Jezu, ja z nim mieszkam.
Dobra.
Bo przeszkody już bym chciał, fajne są.
I teraz tak, tu jest tor, licz się styl, technika.
I charyzma.
Dobra, Jelly zaczyna, dawaj.
Uuu!
A gdzie ten...
Ja pierdolę.
Ale wyszedł mi!
O! Ja to zrobię z klasą, nie?
Wow! O ja!
No dobra, Manuela. No dajesz.
Styl miał być.
Pięknie. Pięknie.
Skacz!
Ale tu koleżanki chciały spróbować. Wiem, że wstyd, wstyd.
Nie chcą?
No nie dziwię się. Zróbmy tak, robimy na czas i jak mnie pobijesz w wyścigu, to trzy, cztery stówy płacę.
Um, Converse uh, Comme des Garçons because it's seven hundred zloty. <laughs>
Oh, okay, so I can give you eight hundred.
Yeah? I'm faster than you.
Yeah, if you will be faster than me.
Okay, let's go.
The first place, eight hundred.
eight hundred, nice.
The second place, four hundred. And the third place, uh, two hundred.
Seven, eight seconds.
Three, two, one, start.
O! Dyskwalifikacja!
Again?
Yeah.
Oh, you're fair.
But two hundred less.
Start!
Go, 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 go! Go, go, go! Yeah! Stop!
The same time.
The last one.
He was fast.
Really good. Go, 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 go! Go, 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 go! This is the fastest horse, the fastest one! Go! Wszystkie trzy były w miarę równo. Like, it's similar, too similar.
Similar time.
Oh, one more. More difficult, yes.
O, pier...
Hey!
Jak kangurek.
Three, two, one.
Jak sarenka, kurde.
Slower! Slower! Slower!
Oh, nice. Let's go, Kyrgyzstan.
Oh, come on, go, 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 go! Go, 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 go!
Matko.
Go, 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 go! Boom! You're the first. Congratulations.
Thank you, man.
You're the second.
Congratulations.
Because I saw this, I'm the last. Oh, Thank you.
Thank you.
And it's for you.
Thank you, man.
Thank guys, maybe we can do another competition about the high.
Patrz, trzeba konie.
Ale już się ubieram. <laughs> Ale już ściągam kurtkę. Okay, now only the first place can win five hundred.
I lecisz, maleńki! <laughs>
Yeah.
Brawo!
Oh!
Ja wiem dlaczego.
Loser.
Ej, ale jak to skoczy Jelly, to wy wybaczycie to, to, to że uderzył tamto?
Okej, nie wybaczymy.
No.
Ja, ja,
<laughs> Pech cię teraz dopadł!
Nie wybaczymy! Czarny koń wyścigu!
Yeah.
yeah.
A jak taki króliczek on skacze.
Oh,
Ja!
One five.
one five.
Sto.
A.
Wow!
Oh!
O, o.
Oh! One ten.
Ja!
Ja pier...
To już hardcore.
Mocne!
Jej!
Wojtek wygrał swoje pieniądze. <laughs> Ja!
O! Co jest?
Tu jest wyżej, chodź. sto trzydzieści, dawaj.
No tak. O, tutaj już nie da rady. <laughs>
Dziewczyny, chcecie wziąć udział, kto niżej przejdzie? Sześć stów za pierwsze miejsce. Kto przejdzie pod najniższym?
A jak to zrobić?
Połóż się, połóż się, połóż się, połóż się.
O! O! Jest! Ale ja tak nie umiem.
O!
Ej, Sofi wygra!
Eee! It's not fair. <laughs> Okej.
Połóż się, no, połóż się, połóż się. Dawaj, dawaj, dawaj.
Udało się! Ej!
Niestety, Filipo. Ale było dobrze. O!
Ale fajnie!
Nice! O! Można zaliczyć?
No!
Zaliczamy, zaliczamy. Eee!
Ja.
O! Brawo, it was very good. O!
Sofi wygra, bo ten chłopak już teraz średnio.
Mówisz o tym chłopaku, który stoi obok ciebie?
Tak.
O!
Oj, oj, oj.
O! The second run, you can do it again.
Dawaj, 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 dawaj.
O! O!
O!
O! Co For you five hundred and for you
O ja!
Dziękuję.
uh, the second place two hundred for you. Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you.
On mówi po polsku w sumie, ale okej.
A, mówisz po polsku. <laughs> Ej, powiem wam, że jak na początku tak się mega byłem zawstydzony.
No, to się rozkręca, nie?
No.
Fajnie tak bardzo.
Jedziemy coś zjeść, co?
Dobra. Na koń!
Galopem?
Pa koniku.
A jak?
To chodźcie.
Y, tak, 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 tak. Już momencik, tylko przyjadą nasi przyjaciele. Chcemy zrobić zamówienie. Wieśmak podwójny.
Dzień dobry, ja zapraszam z tymi końmi do środka na salę.
Dobra?
Dobrze, dziękujemy. Dobrze, idziemy, idziemy, idziemy.
Dobra.